Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Identyfikator Fragile Express zgodny. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Ładunek zgodny. Dziękuję.
No i okej. Trochę z przejściami, ale udało się. A będziesz chciał się połączyć, czy będziesz wybrzydzać?
Dostarczam ładunek.
Dziękuję. Podałem jej lekarstwo.
Jej? Czyli komu? O 4% to nie tak źle. <laughs> Zrobiliśmy krater, ale dostawa ciągle na eskę. Nie będzie chciał się połączyć. Chyba.
Twierdzi, że już jej lepiej. Ale nie ma się co oszukiwać. Lekarz uprzedzał, że same antybiotyki nie załatwią sprawy. Nosi nasze dziecko. Ktoś powinien ją jak najszybciej zbadać.
To muszę do lekarza ją zabrać.
Proszę, musisz iść w moim imieniu do lekarza. Ma jakąś maszynę, podobno mogłaby pomóc. Nie zrozumiałem szczegółów, bo ciągle traciłem zasięg. Ktoś musi iść i ją odebrać. Weź stąd wszystko, czego potrzebujesz. Serio. Wszystko.
To spoko. Ta misja nie powinna być super trudna.
Dobra robota. Dostępne nowe zlecenie. Więcej informacji znajdziesz w terminalu dostępu.
Dobra, przyjmij zlecenia. Zlecenia dla Sama. Ten i z powrotem do lekarza. Bierzemy.
Klient zażyczył sobie jak najszybszą realizację zlecenia. Innymi słowy, twoja ocena zależy od prędkości. Postaraj się jednak pamiętać, że poza zasięgiem sieci nie możesz tworzyć dodatkowych przedmiotów. Musisz ostrożnie wybrać spośród sprzętu, który zapewni ci klient. Zegar zaczyna odmierzać czas, gdy wyruszysz. Więc nie musisz się spieszyć z wybieraniem ekwipunku.
No co? No, assembler, żeby pod samym nosem mieć tyrolkę i tyle.
Zatwierdź. Tak.
Zlecenie przydzielone. Aktualne dane przesyłu.
Godzinę.
Czasowy.
Sam w związku ze stanem pacjentki dałem limit czasowy na to zlecenie. Po upływie czasu nadal będziesz mógł dostarczyć towar, ale to naprawdę ważne, żebyś zdążył. Wiem, że zarzucamy cię zadaniami, ale łącznik może jeszcze zaczekać. Poza tym wzmocnienie sieci chiralnej przyspieszy jego zdrowienie.
Dobra. Pytanie za 100 punktów. A, brak dostępu do sieci. No dobra, to tu się postawi kiedy indziej. Next time.
Rozpoczynam skan. Wykryto broń.
To do Tyrolki pojedziemy motobajkiem.
Zostanie zablokowana do wyjazdu. Dane zgodne. Użyć.
Nie jestem pewien, ale wynurzeni mogliby tu już wrócić w sumie. O, węzeł górski. To jest głupie, że nie można podnieść bez skrócenia. Nie chce mi się. Tędy nie podjedziemy. Bardziej tamtędy. Dobra. Jesteśmy w sieci. Go Tyrolka. Teraz szybko przeskoczyć z jednej do drugiej. Tak, bo wróciły potworzaki. Na górę by można było zjechać, ale chyba stąd już zejdziemy. O Jezu, wywróciłem się.
No, nie podniosę tego. To nie tyle, żebym nie podniósł, to mam po prostu za wysoki ten słup na sobie rzeczy. Tam po tej walce wziąłem jakieś przypadkowe paczki. Chemikalia, to jest ten wielki klocek. No i mi przeszkadza.
Żeby cię cholera.
Ale to nie szkodzi. Oddamy tutaj w węźle górskim, pójdziemy do lekarza. No i wrócimy do alpinisty. No co tak się telepiesz? Idź.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Zgodnie. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Dane zgodne. Odkażanie kombinezonu. Dane zgodne. Witaj, Sam Porter Bridges.
Dobra, zostawmy co się da. Rzadka whisky. O, to było dla tego lekarza, to mogliśmy to zanieść akurat. Przetwórz. To możemy oddać, to możemy oddać. Jeden granat oddamy, nawet dwa. Cztery to jest za dużo. Wyrzutnie bolesów też sobie pozbędę się.
Dziękujemy za wsparcie.
Dalej. Teraz tak. Zobaczmy, czy... Nie przekaż. Źle klikłem. Odbierz. Macie coś może dla lekarza? Śmieciarz, stacja meteo, centrum. Nie. Ale ceramikę mają. To biorę.
Dziękujemy za...
No, fantastycznie. Zlecenia. Jest do lekarza. Wybierz, zatwierdź. No idziemy. Okej, tu drogą nie ma sensu. Trzeba zejść i obok pójść.
Użycie broni dozwolone.
Jak to cieknie w ogóle tu pod spodem. Wow. O, paczka jeszcze jedna dla lekarza.
Tak trzymaj i nie puszczaj.
Ciekawe, czy tu blisko mostu. No, całkiem blisko. Ją też weźmiemy. O, trzymaj się. Dobrze.
Sam, skorzystaj z terminala dostaw.
Rozpoczynam skan. Skanuję
Dobrze.
identyfikatora. Zgodnie. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu.
Tu jesteś. Właśnie rozmawiałem z alpinistą. Moja kuracja nie przynosi rezultatów. Musimy działać szybko. Miałem nadzieję, że antybiotyki złagodzą najostrzejsze symptomy, ale na to już za późno. Tego typu infekcja w tak zaawansowanej ciąży może wywołać liczne komplikacje. Nawet jeśli kobieta przeżyje, może doznać poważnego uszkodzenia mózgu, a nawet śmierci mózgowej.
Poronną może zostać.
Musisz dostarczyć alpiniście prototyp biodrukarki i zdalny terminal medyczny. Jeśli połączysz ich ze mną przez sieć chiralną i dostarczysz im sprzęt, będę mógł zbadać pacjentkę i wdrożyć leczenie. Terminal pozwoli im przesłać do mnie ich DNA. Wówczas opracuję szczepionkę, którą będą mogli wydrukować. Obecnie potrafimy w ten sposób tworzyć tylko szczepionki w oparciu o wirusy i inną materię nieożywioną, ale może w przyszłości nie będziemy tak ograniczeni. Chyba nie muszę mówić, jak delikatny to sprzęt. Nie uszkodź go, choćby nie wiem co. No i dziękuję.
I zmieszczę na plery. O, kurde. Rozłóż. Spoko, części się pozbędę tutaj. Już nie powinienem mieć takiej piramidy.
Dostarczam ładunek.
A, kurier. Wybornie.
No, jakby mnie nie widział przed sekundą, nie?
Wyśmienicie. Wszystko powinno być w dobrym stanie.
No i okej. Wywiad z prepersem. Oj, surowców więcej. Ma sporo surowców w sumie.
A właśnie, znalazłem coś, co mogłoby ci się przydać.
Jeszcze coś?
Chętnie ci to dam.
O, co to? Przekazuję ci pojemne worki z krwią? Jakieś większe, rozumiem, tak? Przymocuj. Nie no, o tu może.
I nigdy nie lekceważ swojego zdrowia.
Dobra robota. Dostępne nowe zlecenie. Więcej informacji znajdziesz w terminalu
To możemy wziąć. Będziemy i tak przechodzić obok. O nie, to nowy ciężki, to nie. Tak. Chociaż nie, no mogę wziąć na bagażnik. Głupio gadam. Przyjmij. Tak. Zatwierdź. Na razie rozładuj.
Kryptobioty. W dużych ilościach.
Zlecenie przydzielone. Aktualne dane przesyłki. Limit czasowy.
Trochę się wpakowaliśmy, mamy dwie dostawy czasowe, no ale są po drodze, więc nie rozumiem, nie powinno to źle wpłynąć na jedno czy drugie.
Broni dozwolone.
Tamten do alpinisty jest godzina czasu, więc to jest masa. Nie powinno to być problemem. Za wydeptaną ścieżkę. Ciekawe, czy te ścieżki faktycznie się pojawiają, bo ktoś często tędy chodzi. Buty powoli mi się psują. Swoją drogą to, jak wygląda ta droga od spodu, jest dość niepokojące. Dobra, macie kryptobioty.
Hej, Sam. Słuchaj, nie chciałbym cię wykorzystywać, ale sprawa jest naprawdę ważna. Wow. <laughs> Jak dotarłeś tu tak szybko? Nie przestajesz mnie zadziwiać.
Ciekawe, co miał na myśli na początku. Bo tak zaczął zupełnie w innym temacie, tak jakby.
Przetrwamy to. Dzięki tobie. Dziękuję, Sam.
Dobra robota. Dostępne nowe zlecenie. Więcej informacji znajdziesz w terminalu.
No zobaczmy. Do alpinisty macie coś? Nie. To nie biorę nic od was.
Czemu nie widzę tego alpinisty? Tu. Buty nam się wydzierają, ale chyba tak, mamy drugą parę.
Użycie broni dozwolone.
Gdzie moje tyrolki? Halo? Tam jest tyrolka. Tam jest następna. Tutaj na górze nie widzę. Co jest dość martwiące. Ej. Chyba nie znikła, co? Idziemy. Jest, dobrze. Uuu. Się przestraszyłem. Uciekaj sam. No jedziemy, jedziemy. O, dotarcie tutaj było dość sprawne.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Identyfikator Fragile Express zgodny.
Lecę, lecę, lecę.
Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Ładunek zgodny.
Masz, masz, ratuj.
Dostarczam ładunek.
Wróciłeś. Dzięki Bogu. Ona się ledwo trzyma. Dobrze, że się śpieszyłeś.
No powiedzmy, ale szybciutko, no 12,5 minuty, czy jakoś tak? Niecałe 13. Tyrolki mega przyspieszyły trasę.
Ale mnie już lubi.
Lekarz powiedział, że to nie zadziała bez sieci chiralnej. Podłącz nas. Możemy nawet dołączyć do UCA. Zrobię wszystko. No dalej.
W sumie nie podłączyłbym go do UCA, podłączyłbym go na razie do chiralnej. I powiedział, że ten. Tak osobiście mówię o swoim przemyśleniu. Powiedział, że jeżeli będzie chciał do UCA, to niech się zastanowi. Buty Bridges poziom trzeci. Rękawice mocy? Jak w tym. Miasma Chronicles. A, wynurzeni są na szczycie. Dobra.
Doktorze?
A, okej, chwila. Uruchomię tylko swój terminal. Sekunda. Wszystko będzie dobrze. Za pomocą tego urządzenia mogę ją zbadać tak, jakbym tam był. Sztuczne ręce na terminalu dokładnie odwzorowują moje ruchy. A dzięki biodrukarce dostarczę wam odpowiednią szczepionkę. Szkoda, że moja żona nie zdołała stworzyć więcej tych cudeniek. Patrzycie na jedyny egzemplarz.
Ale nie martw się. Zrobimy wszystko, żeby twoje dziecko urodziło się zdrowe. O, dziękuję. To niesamowite.
To jemu dziękuj. Sieć, którą pomaga zbudować, na zawsze odmieni oblicze medycyny. No dobrze. Co my tu mamy?
Zorganizowałeś nam niemal odpowiednik osobistego lekarza sam. Bardzo dziękujemy.
Dobra robota. EUD-28 wkrótce wróci do akcji. Ależ dzielne dziecko. Rób swoje sam.
Słuchaj, Sam. Mam dla ciebie zlecenie od pewnego alpinisty. Trafisz do regionu, który nie jest jeszcze w sieci chiralnej. Rzecz jasna, będziesz miał szansę to zmienić. Zajmij się tym jak najszybciej.
Aha, coś czuję, że to tam właśnie gdzie wynurzenie.
Dobra robota. Dostępne nowe zlecenie. Więcej informacji znajdziesz w terminalu dostaw.
Dobra, ale ja chciałem tu sobie najpierw wystawić kolejną tyrolkę, żeby móc tu szybko
Wszystkiego dobrego.
się poruszać.
Użycie broni dozwolone.
O, gdzieś tu. Idealnie. O, jeszcze gdzieś tam dalej pójdzie.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Zgodnie. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Dane zgodne. Witaj, Sam Porter Bridges.